Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Cześć! Dziś środa, trzynastego sierpnia, czterdziesty siódmy dzień wakacji. Do ich końca zostało osiemnaście dni. Imieniny obchodzą dziś Diana, Jan i Poncjan. Jeżeli znasz kogoś o tym imieniu, złóż mu dziś życzenia i może zaproś na letni spacer. A jeśli to ty tak masz na imię, życzymy dziś wszystkiego najlepszego. Słońce wstało o piątej czterdzieści dwa, a zajdzie o dziewiętnastej pięćdziesiąt jeden. A teraz czas na bajkę, która zabierze nas do lasu. Ala bardzo lubiła chodzić z dziadkiem do lasu. Pewnego ranka po deszczowej nocy wyruszyli z koszykami. Dziadku, grzyby rosną w ziemi, więc to chyba rośliny, prawda? Zapytała, schylając się pod rodnego borowika. Dziadek uśmiechnął się. To bardzo częste pytanie, ale grzyby nie są roślinami. Mają swoją własną rodzinę w przyrodzie. Ala zmarszczyła czoło. Ale przecież rosną jak rośliny. Rosną, ale nie potrafią wytwarzać własnego pokarmu z energii słońca, tak jak robią to rośliny, tłumaczył dziadek. Grzyby pobierają składniki z tego, co już jest w ziemi lub w martwych roślinach. Są jak mali pomocnicy lasu, bo rozkładają to, co obumarło i oddają ziemi ważne składniki. Podczas dalszego spaceru Ala zobaczyła muchomora czerwonego. Ten jest piękny, ale pewnie trujący. Tak, przytaknął dziadek. I właśnie dlatego uczymy się, które grzyby są bezpieczne. Ale pamiętaj, że każdy grzyb, nawet ten, którego nie zjemy, ma w lesie swoją rolę. Kiedy wracali do domu z koszykiem pełnym podgrzybków i kurek, Ala powiedziała: To niesamowite, że grzyby są takie inne. Ani zwierzęta, ani rośliny, a jednak tak ważne. Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że największy organizm na świecie to grzyb? W U S A, w stanie Oregon, rośnie opieńka, której grzybnia zajmuje powierzchnię ponad dziewięciuset hektarów. Zadanie. Narysuj trzy różne grzyby. Mogą być jadalne, trujące lub te o niezwykłych kształtach. Spróbuj nadać im imiona. Zabawa. Grzybowe memory. Narysuj na małych kartkach pary takich samych grzybów, odwróć je i zagraj z domownikami w szukanie par.
To był czterdziesty siódmy dzień wakacji. Dzień, w którym dowiedzieliśmy się, że grzyby to nie rośliny, ale ich leśna rola jest bezcenna. Następnym razem, gdy zobaczysz grzyba w lesie, pomyśl o nim jak o cichym strażniku przyrody.